Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Wszystko zaczęło się tak naprawdę dawno, dawno, naprawdę <laughs> dawno temu, um, gdzieś we Włoszech.
Chciałam być kochana, wielbiona przez wszystkich, a wzbudzałam jedynie nienawiść. Perché?
Nasza bohaterka urodziła się we włoskim Vigevano w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym czwartym roku. Była córką Izabeli Aragońskiej i Gianna Sforzy. Gianni miał być księciem Mediolanu, ale od władzy odsunął go Ludovico il Moro. Efektem władzy Ludovico il Moro i jego umiłowania dla sztuki jest pewne dzieło, które, uwaga, uwaga, to niesamowity zbieg okoliczności, możemy podziwiać w Polsce. Mm. Wyobraźcie sobie, że dzięki niemu powstał jeden z najsłynniejszych obrazów w historii, a, no właściwie świata. A to najbardziej drogocenny polski obraz, jeden z najcenniejszych obrazów na świecie. Czyli? LEONARDO da Vinci sportretował kochankę Ludovica il Moro, czyli Cecylię Gallerani, na obrazie Dama z gronostajem. Ale wracając jeszcze na chwilę do Włoch. Izabela Aragońska, żeby odzyskać swoje włości i majątek, musiała jak najlepiej, jak najkorzystniej wydać swoją córkę za mąż. I tutaj właśnie, moi drodzy, rozpoczyna się znowu historia polska. Więc wrócimy już za chwilę do, do Krakowa.
Cracovia. Nie widzisz Cracovii?
Dwa smoki na straży wielkiego zamczyska.
Dwa smoki? Aż dwa?
Matka Bony, Izabela Aragońska, bardzo starała się jak najlepiej wydać swoją córkę za mąż. I tak trafiamy w pewnym sensie do, do Polski, do Krakowa, bo kandydatem do ręki Bony został Zygmunt Stary.
Zaślubiny Bony Sforzy i Zygmunta Starego odbyły się w tysiąc pięćset osiemnastym roku, dokładnie osiemnastego kwietnia, moi drodzy, właśnie tutaj w katedrze na Wawelu. I oczywiście potem odbyła się koronacja nowej królowej Polski. Właśnie tutaj, moi drodzy, w Krużgankach Wawelskich rozpoczęła się tak naprawdę historia królowej Bony na Wawelu. Tutaj miało miejsce pierwsze spotkanie królowej z Wolskim ochmistrzem dworu królewskiego. A wszystko to oczywiście w serialu, w słynnym serialu Janusza Majewskiego Królowa Bona.
O, Marysialu Wolski.
Z nową dworką, najjaśniejsza pani. Oto Anna, córka wojewody kaliskiego Zaręby. Zna trochę łacinę, włoski.
Benissimo. Będzie wyjaśniać, co nie dość jasne. Ale pamiętaj, każdy mój rozkaz należy wykonać natychmiast. Presto.
Powtórzę, komu należy, miłościwa pani.
Bene?
Cudze chwalimy, a swojego tak do końca dobrze nie znamy. A więc serial Królowa Bona. I zaczniemy od, od spoilerów. A więc uwaga, uwaga. Wyobraźcie sobie, że Królowa Bona nie żyje już dosyć dawno. Oczywiście teraz już tak na zupełnie prawie poważnie. Królowa Bona zmarła tragicznie we Włoszech, została otruta. Reżyser Janusz Majewski chciał zrobić cały ten serial z powodu jednej, jedynej sceny, tak przynajmniej głosi legenda, z powodu sceny śmierci królowej Bony we Włoszech. Scenę, i to jest właśnie ten spoiler, która pokazuje, jak służący i dworzanie królowej rozkradają cały jej majątek jeszcze przy trupie swojej pani. Mocne. A my, moi drodzy, zacznijmy jednak od początku i od Aleksandry Śląskiej. Jak wspomina reżyser, ta wybitna aktorka nie była osobą łatwą we współpracy. Szybko przeczytała scenariusz do Królowej Bony, napisany przez Halinę Auderską i od razu zadzwoniła, żeby powiedzieć, że przyjmuje tę rolę.
A więc jednak wielki mistrz chce zostać księciem pruskim, a wy nie krzyknęliście zabraniam?
Wolicie wojnę?
Nie!
Ale był jeden mały problem, a właściwie duży problem, na który zwracali i dalej zwracają uwagę widzowie. A więc Bona jako królowa rządziła od wieku dwudziestu dwóch lat i zmarła w wieku lat sześćdziesięciu trzech. I to naprawdę ogromna rozpiętość wieku, jak dla jednej grającej e, taką postać aktorki, nawet wybitnej, e, tak jak Aleksandra Śląska. Jak to pokazać?
Reżyser Majewski długo nad tym myślał. Może obsadzić dwie aktorki. Zastanawiam się nad tym rozwiązaniem i otwarcie dzielę się z tym problemem ze Śląską, która mi odpowiada. Młodość? Co za problem, ja ci zagram młodość. Potem dalej reżyser wspomina, już na planie staraliśmy się jak najlepiej ją filmować, unikamy zbliżeń, tuszujemy mankamenty wieku. Nie wygląda to jednak dobrze. Sama Aleksandra Śląska na przeglądzie powiedziała z pogardą, patrząc na siebie, stare pudło. Dopiero w części dalszej, w fazie dojrzałości, a potem zmierzchu życia, tworzy rolę wybitną. Tyle reżyser Janusz Majewski o <laughs> Aleksandrze Śląskiej. I powiem wam, że ja się z nim zgadzam, bo faktycznie od pewnego momentu rola pani Śląskiej jest niezwykła i no wręcz wybitna.
Nienawidzę wrogów dynastii. Habsburgów i Hohenzollernów.
A w dodatku cała ta postać, postać historyczna, jest też dla nas, widzów, dla Polaków, no taka bardzo zaskakująca i kontrowersyjna. Kiedy Bona Sforza przyjechała do Polski, była piękną, jasnowłosą, młodą kobietą o wspaniałej cerze, fantastycznym wyglądzie. Polacy się nią zachwycili. Nie zwrócili za bardzo uwagi na to, że była też wybitnie, znakomicie wykształcona. Dopiero potem wszyscy ujrzeli, że Bona, kobieta, właśnie to było najważniejsze, kobieta wkracza do wielkiej polityki, że wpływa na króla, że chce rządzić, że tworzy własne stronnictwo. Bona miała żelazną wolę, polityczne widzenie rzeczywistości i przyszłości. I, co najważniejsze, dążyła do celu nawet poprzez intrygi i przekupstwo.
<laughs> Dobry znak dla Jagiellonów. A czy Sforza znaczy po italsku smok?
Nie, sforzare znaczy narzucać. Wodzowie tego rodu zawsze narzucali swoją wolę innym.
A niewiasty z rodu Sforców?
Och, one słynęły z tego, że miały na swoich dworach mnóstwo karłów.
Karłów? Dlaczego właśnie karłów?
Bo żadna wielkość nie bawiła już ich oczu.
O, o, o.
Kobieta polityk. Tego było za wiele dla polskich możnowładców i szlachty, bo mm, królowa Bona stała się nagle zagrożeniem dla ich szlacheckich wolności.
Nie mogę się oprzeć na nikim,
Jest jeszcze część szlachty pragnącej naprawy Rzeczpospolitej.
Ci od dawna za egzekucją praw. Ale i oni przeciwni są obsadzaniu najwyższych urzędów przez...
Powiedzmy, nie przez króla.
tylko przez królową.
To chcieliście powiedzieć.
Przede wszystkim sama historia była niesamowita, pełna intryg, układów, knowań i podstępnych a, walk. I myślę, że właśnie ten temat, temat Polski, Jagiellonów, która była wtedy ówczesną potęgą Europy, jest dla nas Polaków wręcz intrygujący. A do tego wspaniałe kreacje aktorskie z Aleksandrą Śląską, Piotrem Fronczewskim na czele. Przepiękne kostiumy z epoki, które stworzyła Barbara Ptak, odtworzone wnętrza i historyczne lokacje. O scenach miłosnych Anny Dymnej i Jerzego Zelnika to już nawet nie wspomnę. To wszystko nadal robi wrażenie, tym bardziej, że cały serial, serial Królowa Bona został odnowiony. Oczyszczono obraz, dźwięk, muzykę i można powiedzieć, że oglądamy Królową Bonę w nowych szatach.
Najmiłościwsza pani! <laughs> Wesprzyj się lepiej na mnie.
A na tobie a to niby dlaczego?
Ba! Najjaśniejszy pan wiecznie na wojennych wyprawach, w rozjazdach, a na innych liczyć trudno. Mądrych mało, a ci co mądrzy sami chcieliby panować. Głupich i błaznów najwięcej. I łatwiej nimi rządzić.
Wielce zuchwały.
Taki już przywilej królewskich władz.
Może przy skali i dynamice takiej gry o tron serial Królowa Bona wygląda na taki trochę zbyt statyczny, bez takiej ostrej akcji i, i bitew. Hmm. Ale to właśnie tak naprawdę wyglądała a, kiedyś w ówczesnej Europie mm, walka o tron, gra o tron.
Panie mój, trudno uwierzyć, że polski król, mogąc wybrać między Francuzem a Niemcem, popiera Habsburga?
Dlaczego trudno? Czym lepsi Walezjusze?
Są dalej i nie zagrażają nam jak zakon krzyżowy.
Serial Królowa Bona Janusza Majewskiego to taka trochę e, też lekcja historii, może mniej znanej, ale jakże pasjonującej dla nas, kiedy księżniczka z jakże potężnego, jednego z najpotężniejszych rodów we Włoszech zostaje wydana za mąż za polskiego króla, żeby stać się królową polskiej potęgi ówczesnej Europy.
My, Zygmunt, król, nadajemy wam w posiadanie ziemię, miasta i zamki w Prusiech, spodziewając się, że tej naszej dobrotliwej skłonności wdzięczną pamięć zachowasz.
A cały dwunastoodcinkowy serial Królowa Bona możecie zobaczyć na rekonstrukcji cyfrowej T V P. I tam także e, możecie zerknąć na a, inne skarby polskiego filmu.
Nenufary! Jakie piękne nenufary!
Noce i dnie. O nocach, dniach i słynnej scenie z nenufarami w pewnym jeziorku opowiem Wam, moi drodzy, już niedługo. A więc do zobaczenia.